Dzisiaj jeden z najstarszych momentów Starego Testamentu, który był interpretowany w kontekście Jezusa i Jego śmierci. Zapraszam.
Spodobało się bowiem Bogu, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego wszystko pojednać ze sobą, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża.
Jest to najstarszy moment, być może dlatego, że najstarszy moment tak interpretowany, być może dlatego, że sam Jezus odnosi się do niego w swoim nauczaniu. Moment, który mam na myśli, to miejsce, gdzie podczas wędrówki do ziemi obiecanej Mojżesz wywyższa węża, wbijając go na pal. Wtedy, kiedy węże właśnie kąsają Izraelitów, a ci od tego ukąszenia, od tego jadu umierają. Wtedy Mojżesz jest proszony, aby wstawił się do Boga za nimi. On to robi i jako przestrzeń uwolnienia zaproszony jest do tego, ażeby właśnie wywyższyć węża. Sam Jezus do tego odnosi się, co relacjonuje ewangelista Jan. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. W tym porównaniu palem będzie krzyż, a tak jak wąż został wywyższony na palu, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego. Ale nie jest to jedyne porównanie, które jest tutaj możliwe i proponowane przez komentatorów tego tekstu. Niektórzy sięgają do drzewa rajskiego. I tak jak tam na drzewie pojawił się wąż, który był powodorem grzechu, tak tutaj mamy również drzewo, pal oraz węża. Maksym z Torunu pisze: pierwszy zatem ukrzyżowany został wąż, całkiem słusznie, bowiem pierwszy wobec Boga zgrzeszył szatan. Dlatego też pierwszy został wydany na niego wyrok. Na drzewie bowiem został ukrzyżowany. Słusznie tak się stało, bowiem człowiek z raju przez drzewo pożądliwości został zwiedziony, teraz zaś przez pień drzewa został zbawiony. Zatem ta sama materia, co była przyczyną śmierci, stała się środkiem uleczenia.
Komentatorzy tego tekstu zwracają uwagę także na to, że ten wąż był miedziany. I miedź ma być symbolem wieczności, wieczności Jezusa, który mimo że oddał życie, to przecież żyje nadal. Dalej warto zwrócić uwagę w tej paraleli o to, czy na to, że um, samo wywyższenie tego węża nie zmieniało nic. Dopiero wtedy, kiedy Izraelici spojrzeli na niego, kiedy unieśli na niego wzrok, dopiero wtedy zostawali uzdrowieni. Zwraca na to uwagę Bogusław Nadolski, komentując fragment, zdaje się, że Miszny. I tam pisze on o tym, że skutki grzechu mogą być usunięte wtedy, kiedy przyjmie się to, co na krzyżu się dokonało. I podobnie było w tamtej scenerii starotestamentalnej. Owoce tego, co zrobił Mojżesz, trzeba było przyjąć przez z wiarą zwrócenie się i wykonanie danej czynności. Ratunek jest wtedy, kiedy pełni skruchy sięgamy do góry, sięgamy po pomoc Pana Boga. Innymi słowy, jeżeli chory jest chory, no to musi uznać chorobę i pójść do lekarza. Istnienie samego lekarza nie sprawia, że choroby znikają. Szczęść Boże.